A bierze pan jakieś leki na stałe? Rozumiem. Był pan wcześniej leczony? W szpitalu? Był pan? A na jakim oddziale był pan leczony?
Czuje pani?
No w szpitalu, czy pan kiedykolwiek leżał?
Nie, nie byłem. Sam się leczę czasem.
A, rozumiem.
Flaszkę wypiłem, wszystko mi przychodzi.
A dlaczego pana tu przywieźli?
No bo to świetnie się bawiłem na dyskotece. Nagle mi się zakręciło w głowie i słabo mi się zrobiło.
Dobrze. A masz ciśnienie? Dobrze. Badam, jak pan oddycha teraz. Pan. Proszę, proszę normalnie oddychać.
Oddycham.
No, troszkę jest pobudzony pan. Masz krążenie? Ciśnij. Zamonitorujesz pana?
Dobra, teraz pana rozbierzemy troszeczkę.
Zrobimy panu 12-odprowadzeniowe EKG. No nic nie boli, proszę się nie martwić.
Dwunastka stoi pod oknem. Jeśli chcecie 12, możecie również z monitora, do który podpinacie 4.
Możemy po prostu
No to z monitora. Sprawdzę, jak panu źrenice reagują na światło.
Kurde. Ale jazda.
Co? Słucham. Masz. Co tu panu może... No dzisiaj już pan tam chyba nie wróci.
Jak to nie? To
Co? Miodarona, co masz? Szybka akcja, no możesz podłączyć. Chociaż... No możesz chyba być 150.
150?
Albo 300,
No jak się czuje mój kolo?
Za chwilę panu wszystko powiemy, proszę poczekać na zewnątrz.
Ale wszystko jest w porządku?
Tak, na razie wszystko jest w porządku. Proszę poczekać na Nie, Proszę, proszę poczekać na zewnątrz.
Ale, o, woła! Adaś, co jest?
Naprawdę, zawołam pana, jeśli coś
Dobrze, ale proszę pamiętać o mnie, dobrze?
Dobrze, będziemy o panu pamiętać.
Dobrze, mam nadzieję.
Panie doktorze.
Nie jestem doktorem, jestem ratownikiem, ale słucham pana.
Panie kierowniku.
No, wyjdzie pan stąd, ale jeszcze nie teraz. Chwilę trzeba poczekać.
Tylko zróbcie coś, bo mi zaraz serce z piersi wyskoczy.
W lewej czy lewej?
We wlewie. Już, już. Mamy, a kaptopril podaj. Kaptopril panu, bo ma wysokie ciśnienie, szybko. Dostanie pan tabletkę pod język. Trzeba ją trzymać pod językiem, aż się rozpuści.
Robiona po badaniach, po bólu takim jest zmęczona. Badania ma pobrane, czekamy na wyniki badań.
Dobra, czekamy, konsultacja gastro będzie.
Kolega ratownik z PSP jest
Tak, czekamy na gastrologa, aż przyjdzie, te podstawowe badania ma pobrane. Także ona jest stabilna cały czas, czekamy.
Dobra. Z tą panią tak samo, też czekamy na wyniki.
Tak, no czekamy, aż ten Cordaron nam zadziała.
Dobra.
Na razie jest jak jest, no nie. Trzeba obserwować, patrzeć, czy się też nie pogorszy.
Dobra.
A nic panu nie przechodzi po tej tabletce, co panu daliśmy?
Pomóc coś? No, 102 stabilny.
Spada,
Trochę spada. Proszę się uspokoić, będzie wszystko dobrze, spokojnie.
Stabilny.
Jak?
Czy mam coś pomóc?
Nie, nie trzeba na razie.
Stabilny. Nic się nie dzieje.
Możesz zadzwonić do lekarza, powiedz, że mamy pacjenta z dyskoteki. No tak, do lekarza przez telefon. Też, no to zbierz troszkę więcej wywiadu przez telefon. A jakbyś mógł, to zadzwoń do lekarza, powiedz, że podaliśmy kaptopril, pan ma wysokie ciśnienie, trochę już zeszło. No zobaczmy, co się będzie dalej działo.
Jakie mamy ciśnienie?
Jak się pan czuje? Coś lepiej? Dobrze, zaraz zmierzymy panu jeszcze raz ciśnienie.
Jakie mamy ciśnienie?
Na razie jest 197, 91, będę jeszcze raz mierzył.
Z sali SOR-u dzwonię, czy z lekarzem z SOR-u można? Dawid, jakie było ciśnienie? 100?
Już się mierzy, powiedz. 197 na 90 było.
Dzwonimy z SOR-u, mamy pacjenta
Po zasłabnięciu.
Po zasłabnięciu w dyskotece. Byśmy prosili o podejście. Ciśnienie mamy 100 190 na 90.
190 na 90. Nie chcę zejść po
Ciśnienie.
Czy podać furosemid się zapytaj.
To byśmy prosili jak najszybciej. Działa. Potrzebujecie jakąś zgodę od lekarza?
Na razie nie, zapytaj, czy furosemid mamy podać.
Czy furosemid możemy podać?
Pan coś dosypał i został
190.
Coś dosypali?
Dobra, Dawidek, furosemid.
Kożenko
Dobra, będziemy podawali.
Aha, rozumiem.
Pobrać krew na
No to co?
Dobra, Dawid, furosemid.
No to weź strzykaweczkę i pobierz krew. Mamy puls, tak? Mamy saturację, dobra.
Jak się pani czuje?
Już najpierw może ten
Jak się pani czuje? Bez zmian, tak? Bez zmian się czujemy, tak? Dobra.
Nie, pani nachylaj, nie. To aż, o nie. Niedobrze.
Jakieś wyniki nam doszły? Od jednej albo drugiej pani?
Nie, na razie nie.
Dobra, panią tu mamy dalej pod chwilą, tak? Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Parametry stabilne.
Dobra.
2 minuty do końca zadania.
Furosemid.
Słucham. Dobrze, podaj.
Furosemid poszedł.
A... Proszę pani, jakaś staza tutaj jest? Tutaj na sorze?
Tak, w szufladzie, w pierwszej szufladzie u góry jest staza.
Masz.
Dziękuję.
Jak tam mój Adaś?
Wszystko w porządku.
Wyjdziemy dzisiaj do domu?
Dawid, jesteśmy.
Jeszcze nie wiadomo, ale... Nie wiem.
Dobrze, dobrze.
A nerkę tu znajdę też?
A co panowie chcą zrobić?
No, pobrać krew do badań.
Pobrać krew do badań.
Właśnie zacząłem nerkę, żeby to wszystko sobie położyć. Znajdzie się tutaj, czy nie bardzo?
W tej chwili można, to znaczy miskę nerkowatą.
Tak.
No w tej chwili tutaj to nie mam miski
Dobrze, dobrze.
Dobra, no to poradzimy sobie.
nerkowatej. Musi pan sobie poradzić jakoś.
Poradzimy sobie.
Tu w lewej masz panią na gastro. Na konsultację czekamy.
Dobrze, dobry. Halo, proszę pani.
Super, pospolity.
Proszę powiedzieć głośno, że pobrano krew na badania.
Dobrze, pobrano krew na badania.
Jakie badania?
Morfologia, chemia i czasy.
No, tej pani nie budzić. Ona jest zmęczona po badaniach, dostała przeciwbólowo ketonal,
No.
Jakie czasy?
dostała trochę relanium, także ona sobie śpi.
Przepięknie.
Tu się nic nie dzieje, zamonitorowana jest.
Tutaj na razie pana obserwujemy na ciśnienie, podaliśmy furosemid.
U tej pani Cordarą polecicie.
No właśnie mierzę znowu.
Kons.
Coś pomogło teraz, jak podaliśmy leki? Czuje się pan lepiej?
Tak, Dawid.
Nie, nie, wszystko w porządku.
Tlen podamy panu. Podamy panu tlen, będzie się pan lepiej oddychać.
Coś ten...
Co?
Odkręcamy tlen, bo nie widzę, gdzie jest.
Podajemy tlen.
Podajemy tlen.
Tak, tam jest z boku pokrętło.
Dobra. Ja mieliśmy nie odkręcać, tak?
Dobra, ale nie odkręcać i...
Dobra.
Proszę?
Mieliśmy nie odkręcać, więc...
No.
O, Dawid, co dajemy serducho?
Ile chcecie litrów?
Dam jeszcze jednego.
Ile litrów na minutę tlenu?
Damy 6 litrów na razie. Na razie nie, pan jest wydolny ładnie i 6 literków na razie.
6 litrów, tak? To ustawione 6 litrów.
6 litrów na minutę. Dobra.
Dam jeszcze.
Dawid, to z tym serduchem.
Jeszcze
Mówisz o
Słucham?
tak
serduchowaniu.
Wiesz co, zadzwoń jeszcze raz, że nie chce nam to spaść. Poszły badania,
Zaburzenia morfologia, czasy.
że morfologia czasy.
Dziękuję. Koniec zadania. Ja jestem lekarzem SOR-u. Wróciłem z diagnostyki obrazowej. Mam prośbę, przekażcie mi informację na temat pacjenta, krótko, zwięźle i jaką macie dalszą koncepcję, jeśli chodzi o niego. Co z nim dalej robimy?
Dobrze, to mamy pacjenta, którego przywieziono z dyskoteki po zasłabnięciu. Jest możliwość, że dosypano mu coś na dyskotece. Taki jest wywiad od kolegi.
Mhm.
Podaliśmy, pan ma bardzo wysokie ciśnienie, kołacze mu.